Czy jako H R-owiec warto uczyć się o biznesie? Właśnie na to pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Ja nazywam się Jarek Jarzębowski i prowadzę dla Ciebie podcast H R Espresso, w którym solo lub z gośćmi rozmawiam o H R-ze w sposób prosty i konkretny. Dzisiaj na tapet biorę temat myślenia biznesowego i strategicznego. Uważam, że jest to jeden z tych, które zdecydowanie warto zgłębić, więc masz tu już odpowiedź na pytanie, którym zacząłem ten odcinek. Uważam, że warto zgłębić, a niestety wielu z nas, H R-owców, tego nie robi. I jest to dla mnie osobiście z jednej strony bardzo przykre, bo uważam, że sami sobie podcinamy nogi. Bo to jest tak, jakbyśmy my chcieli, aby ludzie nas rozumieli, aby ludzie traktowali nas poważnie, aby ludzie się liczyli z naszym zdaniem. I przez ludzi rozumiem tutaj osoby z naszych biznesów, które nie są w H R-ze, ale sami nie dajemy im powodów, nie dajemy im odpowiedzi na to, dlaczego mieliby nam uwierzyć, dlaczego mieliby słuchać właśnie nas. Zdarza się, że H R-owcy mówią o tematach H R-owych. No i to wydaje się, że jest okej, tylko że nie do końca, ponieważ czasami zdarza się, że jako H R-owcy mówimy o H R-ze, rotacji, wskaźnikach H R-owych, procesach personalnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A prawda jest taka, że gubimy naszych odbiorców. Gubimy ich, ponieważ ich to po prostu często nie interesuje. Ich interesują te wskaźniki, które liczą się dla nich. Ich interesują te cele, które są ich, nie te cele, które ty masz zapisane na swojej karcie celów. Zacznijmy jednak od początku. H R kiedyś miał funkcję czysto administracyjną. Co więcej, H R często w organizacjach od tego się zaczyna. To znaczy, jeżeli mamy organizację, która ma dziesięć, dwadzieścia osób, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt nawet, często jest tak, że nie ma osoby odpowiedzialnej za H R rozumiany jako relacje, jako ludzie i kultura. Często jest to funkcja administracyjna, czyli osoba, która dba o dokumenty, o zgodność z przepisami, o podpisywanie wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. No i niestety czasami taki wizerunek tej funkcji, tej roli, tego obszaru pokutuje. Tylko pytanie, czy H R-em wtedy nikt się nie zajmuje? No moim zdaniem nie. W tak małych organizacjach za H R odpowiadają po prostu liderzy. Odpowiadają najczęściej założyciele firmy, zarząd, dyrektorzy, menedżerowie, jakkolwiek byśmy ich nie nazwali.
Najczęściej osoby, które współtworzą firmę na samym początku, odpowiadają za jej kulturę. I to jest oczywiste i normalne. To oni rekrutują osoby, to oni układają procesy pierwsze, to oni odpowiadają za rozwój pierwszych pracowników. I teraz, jeżeli nie są do tego odpowiednio przygotowani, jeżeli nie rozumieją procesów personalnych, to robią to na czuja i znowu nie ma co się dziwić. Jak bowiem mieliby to robić inaczej, jeżeli z nikim o tym nigdy nie rozmawiali? Co więcej, mają też więcej, często poważniejszych wyzwań na głowie. O wiele ważniejsze bowiem dla organizacji, zwłaszcza w pierwszych dniach życia, jest sprzedaż, realizacja usług, czyli dostarczanie tego, czym dana firma się zajmuje, produktów lub usług, relacje z klientami, ich pozyskiwanie, marketing. Relacje z pracownikami są dopiero na dalszym planie. I nie ma co się dziwić i nie ma też się tutaj o co obrażać. Żyjemy w świecie, gdzie pieniądze pozwalają organizacjom żyć. I myślę, że zdajesz sobie z tego sprawę, prawda? To nie jest tak, że jeżeli będziemy mieli firmę, która nie zarabia, ale za to pracownicy wystawiają nam piękne laurki na social mediach i portalach branżowych, to firma się utrzyma. No nie, firma się utrzyma, jeżeli będzie miała dodatni wynik finansowy. I to oznacza, że funkcja H R-owa jest czasami pomijana. No i teraz załóżmy kolejny krok w tej ewolucji organizacji. Pojawia się człowiek, który zaczyna odpowiadać za H R. Zaczyna wprowadzać swoje pomysły na procesy H R-owe, na employer branding, na candidate experience, na onboarding, na learning and development i tak dalej, i tak dalej. No i z jednej strony to jest okej, to jest zrozumiałe, zwłaszcza jeżeli chcemy się rozwijać jako firma, która jest oparta o ludzi, to ci ludzie muszą w niej zostawać. Ale z drugiej strony osoby, które zakładały firmę, mogą tego nie rozumieć. No bo dla nich największym zmartwieniem była sprzedaż, marketing i dostarczenie wartości dla klienta. I oczywiście czasami są liderzy, menedżerowie, dyrektorzy, którzy mają doświadczenie wcześniejsze, może z większych firm, gdzie nieco bardziej przywiązywano wagę do pracownika i wiedzą, że to dawało realną wartość. Może rozmawiali z H R-owcem, którego mieli, który był nastawiony biznesowo, bo o tym będziemy jeszcze mówić w dzisiejszym odcinku, spokojnie, nie zapomniałem tematu.
No i z tych rozmów wynikało i zrozumieli, dlaczego dbanie o tego pracownika jest ważne. Bo to, że w pierwszych dniach sprzedaż i marketing króluje, jest oczywiste. Ale później ktoś tą wartość musi dostarczać dalej. I tym kimś zazwyczaj już później nie będzie właściciel i założyciel firmy, ale pracownicy. A żeby pracownicy dostarczali wartość dla klienta, to muszą chcieć w tej firmie pracować, muszą się dogadywać, muszą współpracować, muszą budować zespoły i wykorzystywać swoje silne strony. Musimy mieć odpowiednie procesy, aby kolejne osoby wpuszczać na pokład, aby one jak najszybciej mogły wnosić wartość. A za to wszystko odpowiadają już procesy personalne. Tyle, że jeżeli mówimy o nich tylko z perspektywy, z punktu widzenia H R-owego, to dla biznesu często nie ma to znaczenia. Bo my mówimy językiem H R-u, wskaźnikami H R-owymi, a dla nich, jak wspomniałem, to nie zawsze jest najważniejsze. Dlatego też, jeżeli pracujesz jako H R-owiec lub pracujesz jako lider w biznesie i chcesz zatrudnić swojego pierwszego H R-owca albo masz pierwszego H R-owca, który czujesz, że powinien mieć bardziej biznesowe podejście do swojej pracy, to pomyśl o tym, co zaraz Ci powiem. Moim zdaniem skuteczny H R dzisiaj powinien doskonale rozumieć podstawy biznesu. Zarówno modelu biznesowego, w jakim funkcjonuje jego organizacja, co oznacza, w jaki sposób dostarczamy wartość do klienta. Kto jest naszym klientem? Jak wygląda konkurencja? Jak wygląda otoczenie biznesowe naszej organizacji? Jakie siły biznesowe, jakie siły wpływają na naszą organizację? W jaki sposób pracownicy przekładają się na wartość dla klienta? Jacy są ci nasi klienci? Czy są klienci, klienci korporacyjni czy indywidualni? Klienci, którzy są wrażliwi na cenę, czy klienci, którzy szukają dóbr luksusowych? To wszystko ma znaczenie, wbrew pozorom, również dla procesów personalnych. Moim zdaniem skuteczny, strategicznie działający H R-owiec dzisiaj powinien mieć świadomość tego, jak wygląda biznes, który wspiera. Bo jak bardzo nie obrażalibyśmy się na takie zrozumienie, na takie twierdzenie, to H R jest funkcją wspierającą. H R jest biznesem, jest podstawą biznesu, jest wartościowy w biznesie, ale jest to funkcja wspierająca, ponieważ główny przychód przynosi sprzedaż i wytworzenie usługi bądź produktu.
I to jest, lub przynajmniej powinno być, oczywiste. Dlatego też strategię H R również powinniśmy dostosować do strategii biznesowej. I o tym mówię między innymi w e-booku na temat strategii H R i pokazuję w H R Strategy Canvas. Jeżeli chcesz otrzymać ode mnie H R Strategy Canvas, czyli takiego one-pagera, na którym możesz stworzyć swoją strategię H R-ową, to ściągnij go z linku, który podaję w, pod tym odcinkiem. Możesz to zrobić bezpłatnie. I kiedy jako H R-owiec zaczynasz rozumieć, jak działa biznes, to możesz zastanowić się nad tym, jak poszczególne procesy H R-owe wpływają na ten biznes. To znaczy, jak rekrutacja wpływa na ten biznes, jak zarządzanie talentami, jak budowanie zaangażowania, kultury, która wspiera zaangażowanie, wspiera realizację celów biznesowych. Bo zwróć uwagę na to, że jeżeli zależy nam na tym, aby dotrzeć do klienta, który jest bardzo wybredny, to musimy mieć zespół, który sprzedaje w odpowiedni sposób, musimy mieć odpowiedni produkt, a to oznacza, że musimy odpowiednią uwagę przywiązywać do jakości i tak dalej, i tak dalej, co wpływa nam na przykład na strategię naszą rekrutacyjną, na nasze zarządzanie talentami, bo nie chcemy, aby ludzie rotowali, aby uciekał nam kluczowy know-how z naszej organizacji. Tak samo kwestia finansów. Jeżeli popatrzymy na to, że organizacja chce mieć jak najmniejsze koszty i jak największy przychód, w pewnym uproszczeniu tak jest, to o wiele łatwiej jest wykazać, że utrata pracowników nas kosztuje, bo kosztuje nas dużo wdrożenie nowych pracowników, zrekrutowanie nowych pracowników, kosztuje nas spadek efektywności tych pracowników z zespołu osoby, która odchodzi i tak dalej, i tak dalej, niż powiedzenie, że aby wesprzeć cele biznesowe, powinniśmy popracować nad rotacją. Widzisz tutaj różnicę? Powinniśmy popracować nad rotacją versus każde wypowiedzenie nas kosztuje, ponieważ tracimy na efektywności pozostałych członków zespołu, tracimy na efektywności osoby, która odchodzi, tracimy pieniądze na rekrutację nowej osoby, tracimy pieniądze podczas wdrażania nowej osoby, bo ktoś inny musi mu poświęcić czas i tracimy również efektywność tej nowo wdrażanej osoby w pierwszych miesiącach, no bo ona nie może być tak samo efektywna jak osoby, które już doskonale znają organizację. Ale póki tego nie wypowiemy, póki my sami tego nie zrobimy, póki my sami tego nie zrozumiemy, póki nie spróbujemy przełożyć to na pieniądze, to ciężko będzie zrozumieć nasze argumenty, na przykład dyrektorowi finansowemu czy właścicielowi, który opiekuje się tematem finansów. Dlatego też, jeżeli chcemy robić efektywny, strategiczny H R, to powinniśmy opierać się o dane, o liczby, o fakty i pokazywać, jak świadomie podejmujemy decyzje, które mają kształtować naszą organizację. I dzięki temu możemy dopiero zacząć myśleć, w jaki sposób H R będzie wspierał kulturę organizacyjną, innowacje, zwinność organizacji, tworzenie lepszej jakości produktów i usług i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem uczenie się o biznesie powinno być kluczowym celem wielu H R-owców. Ponieważ kiedy patrzę na nasze środowisko, to wiem, że jest w nas wiele wiedzy na temat procesów personalnych, ale często brakuje zrozumienia tego, jak nasze działania przekładają się na biznes, albo brakuje umiejętności przekazania tego. I później się frustrujemy. I później czujemy, że inni nas nie rozumieją, że my mówimy o rzeczach prostych, które powinni zrozumieć, oni nie chcą tego słuchać. Chcielibyśmy siedzieć przy jednym stole z zarządem, ale my nie wiemy, w jaki sposób mówić o rzeczach, które zarząd będzie chciał przyjąć i o których będzie chciał słuchać. I póki się tego nie nauczymy, będzie nam bardzo, bardzo trudno. Mam nadzieję, że ty już jesteś na tej drodze, bo wiesz, że ja często mówię o myśleniu biznesowym, o orientacji biznesowej, o myśleniu strategicznym w ramach H R-u. Dzisiaj nagrywam ten odcinek trochę, żeby Ci przypomnieć, a trochę, żeby powiedzieć Ci, że przygotowuję się do drugiej edycji szkolenia na temat myślenia biznesowego i strategicznego dla H R-u. Jeżeli jest to temat, który Cię interesuje i z którym chcesz spędzić siedem godzin razem ze mną oraz grupą H R-owców, którzy chcą się w tym rozwijać, to link do szczegółowych informacji o szkoleniu znajdziesz w opisie tego odcinka. To szkolenie to siedem godzin merytorycznej pracy nad myśleniem biznesowym, efektywnością osobistą, myśleniem strategicznym i tym, jak podejmować lepsze decyzje, pracując w H R-ze, tak aby one miały przełożenie na biznes. Jeżeli myślisz poważnie o swoim rozwoju na drodze H R-owca i chcesz wnosić większą wartość i przede wszystkim chcesz, żeby ta wartość była zauważana przez inne osoby w biznesie, to jestem przekonany, że jest to szkolenie, które warto wziąć bardzo, bardzo mocno pod uwagę. Pierwszą edycję tego szkolenia robiłem około pół roku temu, więc dosyć dawno i nie wiem, kiedy będzie trzecia, Dlatego zostawiam Cię z tą informacją. Jeżeli masz ochotę, zajrzyj do linka w opisie tego odcinka lub zadaj mi pytanie na LinkedInie czy na, czy na maila. Możesz wysłać na jarek małpa h r espresso kropka p l. A jeżeli szukasz bezpłatnych sposobów, to pamiętaj, żeby koniecznie śledzić podcast H R Espresso i zapisać się na newsletter na h r espresso kropka p l. Nie wszystko, co poruszam na szkoleniu, pojawia się tam, ale część rzeczy na pewno. Dlatego serdecznie Cię zapraszam, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Dziękuję Ci za dzisiaj i zapraszam do kolejnego odcinka H R Espresso. Do usłyszenia. Cześć.